Czy kiedykolwiek złapałeś się na tym, że twój palec zawisł nad klawiaturą, gotowy do napisania gniewnego komentarza w internecie, a ty zastanawiałeś się, czy to naprawdę jestem ja? I poznaj Piotra, 28-letniego grafika, który pewnego dnia zdał sobie sprawę, że jego życie online stało się toksycznym bagnem pełnym gniewu i frustracji. I co zrobił, by to zmienić? Właśnie dziś porozmawiamy o czymś, co dotyka nas wszystkich. O panowaniu nad gniewem w świecie, który zdaje się być zaprojektowany, by nas wkurzać. I zanim zagłębimy się w historię Piotra, zastanówmy się, dlaczego w naszych czasach tak modne jest dawać upust każdemu przypływowi oburzenia. Czy media społecznościowe naprawdę służą tylko do tego, by podsycać nasz gniew? I najważniejsze, czy możemy nauczyć się panować nad gniewem, nie tracąc przy tym swojego głosu? I Piotr był typowym internetowym wojownikiem. Każdy kontrowersyjny post, każda wiadomość, która go irytowała, stawały się polem bitwy, ale pewnego dnia po szczególnie zażartej dyskusji online, która przeniosła się do jego realnego życia, zdał sobie sprawę, że coś się musi zmienić. I oto jak wyglądała jego droga do opanowania gniewu. Tydzień pierwszy, uświadomienie. Piotr zaczął prowadzić dziennik gniewu, zapisując każdą sytuację, która go zirytowała. Zauważył, że większość jego wybuchów była reakcją na rzeczy, na które nie miał wpływu i postanowił podjąć 30-dniowe wyzwanie zero gniewnych komentarzy online. Tydzień drugi i trzeci. Zainstalował aplikację do medytacji i zaczął praktykować codziennie przez 10 minut. Wprowadzał zasadę poczekaj godzinę przed odpowiedzią na irytujące wiadomości i zaczął szukać pozytywnych stron w sytuacjach, które go denerwowały. Tydzień czwarty, transformacja. Piotr zauważył, że jego relacje online i offline zaczęły się poprawiać. Zaczął używać mediów społecznościowych do dzielenia się pozytywnymi treściami i stworzył grupę wsparcia dla osób chcących opanować swój gniew w internecie. Ale co ty możesz zrobić, aby lepiej panować nad gniewem w erze mediów społecznościowych? Rozpoznaj swoje triggery. Zwróć uwagę na to, co konkretnie wywołuje Twoją złość online. Zastanów się, czy te rzeczy naprawdę zasługują na Twoją energię i reakcję i stwórz listę tematów, które są dla Ciebie ważne i warte dyskusji. Wprowadź nowe nawyki, czyli ustaw limity czasu na spędzanie czasu w mediach społecznościowych. Przed napisaniem gniewnego komentarza weź głęboki oddech i policz do 10 albo nawet do 20 i znajdź pozytywne źródła informacji i inspiracji online. I praktykuj empatię, czyli zanim zareagujesz, zastanów się, co może czuć druga osoba. Szukaj wspólnego gruntu, nawet z osobami o odmiennych poglądach i pamiętaj, że za każdym profilem stoi prawdziwy, realny człowiek. I pamiętaj też o kluczowych zasadach panowania nad gniewem. Świadomość. Gniew często jest reakcją na strach lub poczucie bezsilności. Rozpoznaj swoje emocje, zanim zareagujesz. Odpowiedzialność. To ty kontrolujesz swoje reakcje, nie wydarzenia zewnętrzne. I każdy komentarz, który piszesz, kształtuje twoją cyfrową tożsamość i digital footprint, tak zwany w internecie nic nie ginie. Konstruktywność. Zamiast atakować, staraj się edukować i inspirować i używaj swojej energii do tworzenia pozytywnych zmian.
I po 3 miesiącach swojego eksperymentu Piotr stał się totalnie inną osobą. Jego posty zaczęły inspirować innych do działania, do pozytywnych działań oczywiście. Znajomi zauważyli, że jest spokojniejszy i bardziej otwarty na dialogi. I co więcej, odkrył, że jego kreatywność jako grafika rozkwitła, bez ciągłego stresu i gniewu miał więcej energii na twórcze projekty. Więc teraz pytanie do Ciebie, czy jesteś gotów podjąć wyzwanie i zmienić swoje podejście do gniewu i do reagowania gniewnie? Jakby pamiętaj, internet może być miejscem konfliktu, bo każdy się czuje bezkarnie, bo myśli, że jak nie masz profilowego, to nagle się możesz poczuć i nagle jesteś cwany taki i to niestety w internecie jest tak. Ale internet może być też przestrzenią dialogu i wzajemnego zrozumienia, więc się zastanów, którą część internetu wybierasz, bo to od Ciebie zależy, jak go wykorzystasz. No więc to by było na tyle z mojej strony. Dziękuję Ci za obejrzenie. Jeśli uważasz, że materiał był wartościowy, zostaw suba, a ja się żegnam. Do następnego.